Cześć kochani widzowie, wracamy po przerwie, wracam po przerwie. Ostatnio mogliście widzieć mnie tylko na shortsach, na TikToku. Polecam, polecam, ale bez zbędnego przedłużania jest z nami Julka.
Cześć.
Coś się przycięło, ale powiedziałaś cześć, każdy wie, o co chodzi.
Okej.
Bo było tylko cze. I Marek i Elżbieta, pierwszy temat z wczorajszego odcinka Rolnika.
Aha.
Widziałem takie opracowanie, że kochana powiedział 30 razy, a słowo przeprowadzka się 10 razy powtórzyło. Nie wiem, czy się zgadzasz z tym.
No, myślę, że to był główny wydźwięk tej ich randki, właśnie głównie ta przeprowadzka i no nie da się ukryć, że na pewno powiedział to, co Elżunia chciała usłyszeć, ponieważ no ma chłop gadane i na pewno tak, wielbił ją.
Tak. Wielbił ją.
No, dosłownie to robił, co Elżunia od niego oczekiwała. No i doczekał się tej swojej nagrody, czyli tego, co on myślę, że oczekiwał <laughs> najbardziej i na co czekał, czyli dachu nad głową po prostu.
No. Tak, ale zanim przejdziemy do takiego, no nie wiem, czy to hejt, czy krytyka, bo każdy trochę po nim ciśnie i też pewnie trochę będziemy cisnąć, to mnie taka rzecz naszła inna, że co by nie mówić o tym Marku, co by się nie śmiać i tak dalej, i tak dalej, chłop od początku szedł i osiągnął to, co chciał osiągnąć, jakby nie patrzeć, nie?
Mhm.
On w żadnym momencie się nie poddał, nie zmienił zdania, nie wymiękł.
Tak.
Od początku szedł po to, żeby z nią być, żeby <laughs> mieć gdzie mieszkać. No i osiągnął to, nie? I jakby tu mam właśnie pytanie na slajdzie, jaka będzie ich przyszłość? Tu ja nie wiem szczerze, na pewno na syntezatorze było o nim, wpadajcie na Whistleblower. Tam było, że on ogólnie mieszkał w kilku krajach, w każdym kraju miał inny dom, inną kobietę, że taki trochę z niego taki hulaka, ale nie wiem, czy teraz im wyjdzie.
Mm.
Nie wiem, czy ty wiesz, czy im wyjdzie, czy nie.
No jak na moje przeczucie to raczej nie wyjdzie, bo przyjdzie do tego zamieszkania ze sobą i powiedzmy skończą się te takie fajerwerki, no bo to jest takie fajna relacja jak na randkę, żeby ktoś cię pobajerował, żeby się złapać za rączkę, tralala, ale później jakby przyjdzie szara rzeczywistość, obowiązki, no może gotować będzie umiał, no bo tam też miał epizod swój w Kuchennych Rewolucjach, to może Magda Gessler go akurat gotować nauczyła, no ale wiadomo, tam przychodzą jeszcze takie obowiązki, no typu jak zrobić koło domu, no a wiemy, że on na pewno prymu spośród tych trzech kandydatów, no w tych akurat czynnościach nie wiódł.
Tak. Codzienne, nie? Tak. <laughs> Tak. Rybkę może złowić. Rybkę może <laughs>
Może złowić, może złowić. No więc zobaczymy, jak to będzie. Ja na moją intuicję myślę, że to się rozpadnie.
Ja też.
I tak trochę, szczerze mówiąc, myślałam, że Ela ma trochę większe, jak to się mówi, takie wyczucie, no, że raczej bardziej się zna na ludziach i że go szybciej rozgryzie.
Rozeznanie? No, no, no. Ale trochę nie.
Ale no
Znaczy wiesz, coś jest też w tym, że jednak jest po tych dwóch czy trzech rozwodach chyba i nie, jakby nie mamy do niej żadnych wątów, nie chcemy obrażać, ale może po prostu jakby to nie jest przypadek i może ma słabość trochę do takich mężczyzn albo nie ma takiego skilla wyczucia tego, jak jest naprawdę, nie? Czyli po prostu łatwo ją omamić, bo on ją trochę tak omamił, nie? No ona nie zauważyła w ogóle, że chodzi o to mieszkanie i tak dalej. Trochę ją omamił, a jak przyjdzie co do czego, to się pewnie skapnie, że to znowu był tam jakiś błąd, nie?
tak, no oczywiście życzymy im mimo wszystko jak najlepiej.
Tak, tak.
Też co trzeba powiedzieć, to Marek zawsze był sobą i moim zdaniem on akurat nikogo,
Nie udawał.
on akurat nikogo, no właśnie, nie udawał i gdzieś tam nie robił na siłę, że mimo, że gdzieś tam no nie garnął się do roboty tylko na popisówę, żeby pokazać, że on...
Mhm. Nie udawał i nie ścigał się w tych.
Dobra. W tych wykopach chwastów.
No.
No, tylko od samego początku był sobą.
Był sobą.
No i na pewno mimo wszystko życzymy im jak najlepiej.
Tak, tak.
Może to się uda, może my się mylimy. Może tak to zostało, powiedzmy, zmontowane.
I będąc sobą, co by nie patrzeć, osiągnął swój cel, nie? Jest na pewno takim śmiesznym typem człowieka. Mój dziadek na przykład bardzo go nie lubi. Mówi, że pajac, że tylko udaje, znaczy pajacuje, że tylko wymyśla, że tylko się popisuje, nie? Ale no co by nie mówić, spośród tych iluś tam mężczyzn, których do niej napisało, on osiągnął to, co chciał osiągnąć. Na pewno też pomógł mu wygląd, ale też wiesz, to nie jest też tak, że wygląd my skądś dostajemy.
Tak.
On też sam musiał zadbać o to, żeby się ładnie ubrać, żeby się ostrzyc, żeby jej zaimponować jakoś w ten sposób, więc tutaj też trzeba być tutaj uczciwym, nie? W tym momencie.
Dokładnie, zdecydowanie on też ma w sobie to coś. No i dobrze, że Ela go wybrała, bo jeśli ze Stasiem tak czy siak to by była tylko przyjaźń, no to lepiej właśnie zaryzykować.
No.
Gdzieś tam powiedzmy to jest taki czas, że oni muszą ryzykować, bo kiedy jak nie teraz.
Tak, tak, tak. Tak.
Zaryzykować, nawet niech się on wprowadzi i po prostu może dla tych chwil radości i szczęścia na tych randkach, no bo widać, że no jest szczęśliwa Ela mimo wszystko.
Było fajnie, no i podobało im się.
Tak, podobało jej się, było fajnie, no to może chociaż dla tych paru chwil warto zaryzykować.
Wierszyk opowiedział.
O, zdecydowanie poeta, także wychwalał też Kieleszczyznę, tak?
Kielecczyznę.
Kielecczyznę, także no.
Dobrze.
To będzie na tyle. Wpadajcie na sociale, Instagrama, YouTube'a, TikToka. Lecimy z kolejnym filmem. Wow.